Cześć, więc dzisiaj już dawno zapowiedziany, jakiś miesiąc temu, special na 20 subskrypcji. A mianowicie chodzi mi o zestaw Lego 60227. Ogólnie rzecz biorąc, no tutaj wam nie mam za bardzo jak pokazać, ale on jest fajny, naprawdę. Tutaj mamy przedstawioną no, misję tą astronautów. No i tutaj z tyłu wypisane wszystkie. A tutaj jest chyba 442 elementy, jak dobrze pamiętam. I mamy tutaj ten klocek. 200 zł katalogowo, ponad 209 zł. No za 190 parę można by go dorwać. Ale według mnie płaci się w większości za to. No i co, bez zbędnego przedłużenia, zaraz wam pokażę zbudowany model. No, więc już wróciłem. Tutaj wam zaraz pokażę zbudowany stateczek. A oto on, no taki mały. To jest bardzo fajny ten element, ta szyba. W takiej białej, biało-czarno-pomarańczowej kolorystyce. To nawiązuje do takiego misji jakby na Marsa. Tu mamy schowanko jakieś. Tu mamy silniczek i piny. No, prosta konstrukcja, ale naprawdę cieszy. Kolejny. Teraz wam pokażę pierwszy moduł, a mianowicie to będzie, poczekajcie chwilę, bo wyciągnę wszystkie minifigurki, bo ogólnie wszystkie je upchałem w jednym miejscu, ale zaraz je wyciągnę. O, już wyciągnąłem. A to ten moduł. Tutaj mamy jakąś bieżnię, łóżeczko, ekraniki, no i okienko. I tu też jest w takiej ładnej kolorystyce. Ogólnie to tutaj są małe, ale fajne. Ale jeden jest problem, ponieważ jest tu strasznie dużo naklejek, więc no. Więc ciężko trochę. Kolejny moduł to będzie moduł taki laboratoryjny. I tutaj mamy właśnie ten świecący klocek, który świeci, widać chyba to na filmie. Tu mamy jakieś takie oto kryształki. To jest to zrobione na takim zawiasowym elemencie, dzięki czemu można jakby to złożyć. O, pyk, albo rozłożyć. No i tutaj mamy jeszcze mikroskop. Fajny moduł. No i już wam zaraz pokazuję ten ostatni moduł. Według, taki największy, według mnie jeden z najlepszych.
A więc oto on. Tutaj mamy piekarnik. To jest nadruk, więc jestem bardzo szczęśliwy, bo ogólnie tutaj jest masa naklejek, więc jak ktoś nie lubi naklejek, to nie jest w ogóle no dla niego. No i tutaj mamy po prostu jakieś lampeczki, tutaj robocik jest, tutaj roślinka, jakieś narzędzia, okienka. No i tutaj taka klapa zbudowana. Ale czekajcie, mamy tu coś jeszcze, bo tutaj ogólnie ten piekarnik umie wystrzeliwać. I tu mamy taką pizzę, czego tego elementu jeszcze nie miałem, więc to jest jak najbardziej na plus. No i dobrze, pokazałem wam już wszystko z tej, prawie wszystko z tej kapsuły, bo zapomniałem dodać o tu tej górnej części. No, do końca nie wiem, co to jest, no ale fajnie w miarę wygląda. Teraz doczepię te panele, żeby się to łatwiej pokazywało. A więc tak, tu są te panele, widać, widać. To są panele solarne, żeby mogli mieć prąd. No i ogólnie to się tak łatwo dosyć odczepia. Ale to też się odczepia, bo możemy się bawić, że to jest taka satelita latająca. Też fajny pomysł konstruktorów Lego. Ogólnie, co mi się tu podoba, to jest to, że jest wszystko jakby w takiej spójnej kolorystyce. Jeśli ktoś kupuje zestawy w większości na elementy, no to polecam ten zestaw, bo one się przydają. Nie wiem, na przykład jeśli ktoś buduje miasto, to do jakiegoś szpitala one się nadają, bo tu jest masa, masa takich białych elementów i masa takich dużych też elementów. I to też podbija cenę, więc... No więc tego. Dobrze, a teraz Wam pokażę kolejne no minifigurki. Właściwie pierwsza to jest taka jeszcze mała konstrukcja, a mianowicie to jest robot. On jest złożony podaj z 2, 4, 6, 6, no z 8 elementów. On mógłby być dany do jakiegoś, no, jakiejś gazetki Lego City powiedzmy. No i tutaj taki fajny nadruczek. On występuje w liczbie 2 sztuk, więc to jest fajne. Teraz mamy astronautkę. Mianowicie astronautka jest dosyć fajna, bo tak oto się prezentuje. Ma tu taki przezroczysty hełm, no i taki strój ogólnie. A czy tutaj z tyłu coś jest?
Ech, nie mogę. No i z tyłu jest takie coś. Ogólnie bardzo szczegółowy strój. No i warto to też kupić dla minifigurek, bo jeśli ktoś buduje jakąś makietę kosmiczną, to też się może nadać. Szczególnie mi się podoba ten taki hełm. Przezroczysty, ładny jest. I kolejna minifigurka astronauty to jest taki astronauta. On jest cały biały w tej takiej kolorystyce z tym ich znaczkiem. No i z tyłu jest trochę biedniej, ale nadal fajnie. Ale dlaczego biedniej? No bo tutaj musieli użyć to. Ale mogli to jeszcze zrobić gorzej, więc wyjdźmy na plus. Ogólnie coś fajnego w tym, że mamy tu taką szybkę, taką prawdziwą, przez którą nie widać, taką prawdziwą dla astronautów. I tak to się prezentuje u niego. No ogólnie bardzo prosta buźka, ale ładnie to się prezentuje, schludnie i w ogóle. Teraz dwie minifigurki, które mieszkają na tej stacji badawczej. Mianowicie taka pani w niebieskim stroju, takim szpitalnym można by powiedzieć. No i tutaj ma logo tej ich wyprawy. No i takie włosy, no i tutaj z tyłu jakąś kawałek pomiętej no koszulki, więc nic specjalnego. Tutaj wyczytałem, że to jest jakiś doktor Ogel. Chyba tak się nazywa. No i taki sam strój jak u tej pani, więc może nie będziemy komentowali, ale w miarę fajna buźka. Główka znaczy się. Tylko że oj, nie postarali się, bo tu mogli zakryć, mogliby go zrobić przerażonego, jak w tych krótkich filmikach odnośnie Lego rakiety. Tak samo mogli... Ale na przykład u tej pani się postarali, bo co zrobili? Alternatywną minkę. A jak ona wygląda? Tak, otóż podaj, kojarzymy to w takim zestawie księgarnia, który swoją drogą też może będę pokazywał wam kiedyś, kiedyś, nie wiem kiedy, ale może. No i tam właśnie ta pani z afro ma też taką główkę. No i to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym.